Oddział neonatologiczny z pododdziałem patologii i intensywnej terapii noworodka znajduje się w budynku C kompleksu Regionalnego Szpitala Specjalistycznego w Węgrowie. Neonatologia to dziedzina medycyny zajmująca się schorzeniami, wadami wrodzonymi oraz prawidłowym rozwojem dzieci w okresie noworodkowym. 50 łóżek, jakie tutaj przygotowano dla najmłodszych pacjentów, stawia ten oddział w grupie największych w lecznicy, a ordynatorem neonatologii jest dr Lech Cesarz.
Oddział neonatologiczny Regionalnego Szpitala Specjalistycznego w Grudziądzu z pododdziałem patologii intensywnej terapii noworodka jest drugostopniowym oddziałem neonatologicznym, czyli przyjmujemy tu zdrowe noworodki, ale również wcześniaki od 30 tygodnia życia, czyli noworodki powyżej 1 kg. Te dzieci są u nas leczone, diagnozowane, w razie sytuacji konsultowane, czy też przekazywane również do kliniki w Bydgoszczy, czy też jeżeli zachodzi potrzeba konsultacji kardiochirurgicznej, to nawet do instytutów czy w Łodzi, czy w Warszawie.
Jak wiele procentowo rodzi się w Grudziądzu dzieci z wadami i te dzieci muszą trafić tutaj na wasz oddział?
Rocznie mamy od 1400 do 1500 porodów, z tego wad serca jest około 5%, czyli jest tego około 70. Inne wady typu wady nerek czy wady układu oddechowego zdarzają się rzadziej. Sporo jest też wad takich, które nie wymagają przekazywania do ośrodków ościennych, jak dodatkowe paliczki, czy też po prostu wady kończyn dolnych typu stopa szpotawa czy stopa koślawa. Te rzeczy dzięki obecności specjalistów, ortopedów czy chirurgów udaje się zaopatrzyć i diagnozować w naszym regionalnym szpitalu. Perinatologia, czyli ten dział medycyny zajmujący się noworodkiem jeszcze nienarodzonym, bardzo szybko się rozwija. Jest to jeden z działów najszybciej rozwijających się w medycynie. Stosowanie nowoczesnych aparatów USG już w 20 tygodniu życia pozwala nam, neonatologom, przygotować się do odbioru dzieci czy tam do porodów.
Dzieci, gdzie te wady są wykrywane wcześniej, niektóre z nich są nawet leczone wewnątrzmacicznie, dzięki temu szanse na przeżycie tych dzieci wzrasta. Ta współpraca owocuje tym, że mamy lepszy sprzęt i możemy lepiej te dzieci leczyć po urodzeniu.
Miarą sukcesu neonatologii bez wątpienia, taką wymierną, taką zauważalną jest możliwość uratowania dziecka o jak najmniejszej wadze. Do niedawna mówiło się, że 500 gram to jest taka waga graniczna. Jak w tej sytuacji wyglądają warunki leczenia takich dzieci tutaj na tym grudziądzkim oddziale?
Najlepsze kliniki są w stanie uratować dzieci między 22 a 24 tygodniem życia. No, nasz oddział leczył dzieci powyżej 800-900 gramowe, natomiast urodziły się u nas 600 i 700 gramowe i te dzieci u nas przeżywały, natomiast ze względu na trudności, specyfikę i niedojrzałość były przekazywane do oddziałów trzeciostopniowych, bo one są jakby do tego przygotowane. Pyta Pani o jak najmłodsze dziecko. No, statystycznie słyszę się o 450-500 gramowych, natomiast dzieci, które rodzą się z 25, 6 czy 7 tygodnia, mają dużo szansę na przeżycie i na szczęśliwe dzieciństwo. Patologii noworodkowej jest gdzieś do około 30%. To jest różna patologia od urazu obojczyka, krwiaka podokostnowego, to może być również jakaś niewielka wada czy anomalia związana z krótkotrwałą hipoksją, czyli krótkotrwałym niedotlenieniem. Jak dużo tego jest? Na pewno patologii noworodkowej mamy do 30%. Jest tego tyle, czy dużo? Jesteśmy drugostopniowym oddziałem i tutaj trafiają już wyselekcjonowane ciąże, które kiedyś były przekazywane do Bydgoszczy, w tej chwili rodzą u nas, dlatego tej patologii jest statystycznie więcej. Natomiast nie znaczy to, że śmiertelność wzrasta. Ta śmiertelność jest niska i na poziomie średniej województwa kujawsko-pomorskiego.
Jaki nowoczesny sprzęt pojawił się tutaj na oddziale wraz z przeniesieniem go ze starej siedziby?
Dyrekcja tego szpitala postawiła na sprzęt z najwyższej półki. Mamy doskonałe respiratory, poza tym inhalatory, nowoczesny aparat USG, stoły do resuscytacji. Poprawione zostały warunki leczenia w tymże szpitalu poprzez odpowiednią segregację. Możemy te dzieci izolować, bezpiecznie tutaj leczyć. To wszystko spowodowało, że w tej chwili staliśmy się prawdziwym oddziałem drugostopniowym, który leczy noworodki, właśnie mówię, od kilograma do ciąży donoszonej. Poprzednio mieliśmy taki status oddziału pierwszy na drugi stopień, czyli niektóre przypadki trudne mogliśmy leczyć, natomiast ze względu na brak sprzętu, gdy stan dziecka budził obawy, że Ośrodek nadrzędny lepiej to poprowadzi, tam kierowaliśmy. W tej chwili tych przekazywanych noworodków jest zdecydowanie mniej, po prostu one tutaj bezpiecznie są prowadzone i leczone, a wiemy, że transport tych 70 km no, jest dla nich pewnym ryzykiem i obciążeniem.
Nie do przecenienia bez wątpienia jest rola matki w pierwszych godzinach, w pierwszych dniach życia noworodka. Na jakich zasadach matki mogą tutaj przebywać ze swoimi dziećmi?
Matka powinna być non-stop tutaj z noworodkiem, także jeżeli rodzi się noworodek w stanie dobrym, kładziemy tego noworodka na brzuszek, wcześniej pytając sobie, czy mama sobie życzy, przystawiamy do piersi w ciągu pierwszych minut po porodzie i z sali porodowej ten noworodek razem z matką idzie na salę roomingową, gdzie przebywa do momentu wypisu. W części patologicznej, gdzie noworodek wymaga intensywnego sprzętu, mama jest informowana, może przychodzić do niego, jeżeli pozwala na to medyczna sytuacja, karmi, również ojciec dziecka jest w to wciągany i informowany i może współpracować z mamą i z dzieckiem i z nami w tej chwili. Natomiast mamy regulamin wewnętrzny tego szpitala, gdzie matka z noworodkiem zdrowym przebywa tutaj 2 doby, czyli po drugiej dobie jest wypisywana do domu. Natomiast noworodki po porodach zabiegowych po trzeciej dobie, również matki noworodków po porodach infekcyjnych po trzeciej dobie są wypisywane do domu. Te noworodki, które wymagają dłuższego leczenia, muszą zostać w naszym oddziale, bo jesteśmy do tego najlepiej, powiedzmy, w tym szpitalu przygotowani. Natomiast mogą do tych noworodków dochodzić, karmić je i brać udział w pielęgnacji.
Bardzo jesteśmy zadowoleni z opieki. Naprawdę i panie położne, i lekarze cały czas są do naszej dyspozycji. Oprócz tego, jak tylko prosimy o pomoc czy jakąś poradę, to cały czas są na miejscu. Także bardzo jesteśmy zadowoleni. Świetna opieka, świetni fachowcy.
Mamom jest tutaj być bardzo łatwo, szczerze mówiąc. No tak jak właśnie ja tutaj pierwszy raz mam dzidzie, ale jestem bardzo zadowolona z opieki tutaj, po prostu z pomocy pań pielęgniarek i położnych. Więc bardzo, zawsze można zapytać o wszystko, wszystkiego się dowiedzieć. Nie ma tutaj najmniejszego problemu. Tutaj tak samo z lekarzami jest bardzo dobra opieka, bardzo fachowa, od razu wszystkiego dowiaduję się natychmiast. Jeżeli mam jakieś pytania, mogę zawsze zapytać. No jestem bardzo zadowolona ogólnie z opieki tutaj.
Pielęgniarką oddziałową na neonatologii jest Krystyna Wojciechowska.
W oddziale neonatologicznym zatrudnionych jest 17 pań pielęgniarek i 4 panie położne. Panie te opiekują się noworodkiem od momentu urodzenia, ponieważ uczestniczą w czasie porodu do chwili wypisu do domu.
Praca ich polega na koncentracji, aby zaspokoić wszystkie potrzeby noworodka. Mało tego, są jeszcze uczestnikami rodzących się chyba najpiękniejszych uczuć w świecie, uczuć macierzyńskich. Kiedy mama, przystępując do karmienia naturalnego, które jest wspaniałym przeżyciem i dla matki, i dla noworodka, niejednokrotnie napotyka na problemy. To nikt inny jak pielęgniarka otacza opieką, służy radą i pomocą merytoryczną. Uczy mamy, że to są chwile ulotne, które miną szybko. W tej części to jest patologia noworodka. Tu znajdują się noworodki wcześniej urodzone z niską wagą urodzeniową oraz noworodki donoszone, ale wymagające wsparcia medycznego z różnych powodów. I tutaj pielęgniarki monitorują wszystkie czynności życiowe noworodka, prowadzą wnikliwą obserwację, a ich profesjonalizm i wielkie zaangażowanie pozwalają na podjęcie bardzo szybkich i na wykonywanie prawidłowego procesu pielęgnowania, metod terapeutycznych i wykonywania czynności diagnostycznych. Tu panie pielęgniarki spotykają się z innymi emocjami rodziców. Rodzice są zmartwieni, zawiedzeni, niepewni o stan zdrowia swojego dziecka. I niezbędna jest pomoc pielęgniarki we wsparciu matek i rodziców. Pomagamy mamom, żeby nabrały do nas zaufania, żeby uwierzyły w siebie, że one i ich pomoc w czasie karmienia to też jedna z metod leczenia i pomoc w terapii.
Kobieta, która chciałaby zajść w ciążę, powinna do tej ciąży się wcześniej przygotować. Najpierw jakby skontrolować swój stan zdrowia, następnie zgodnie z zaleceniami położników uczęszczać na wyznaczone wizyty w poradni K. Jak ważne są te wizyty, polega to na tym, że można wykryć na początku ciąży odchylenia czy patologie, które perinatologia umie już diagnozować i leczyć i nie będzie to zaskoczeniem dla matki ani oddziału noworodkowego czy położniczego, gdy taka mama trafi z taką patologią, można się do tego dużo wcześniej przygotować. Kobieta w ciąży nie powinna palić papierosów ani używać alkoholu, jest to udowodniona szkodliwość. Również powinna dobrze się odżywiać i dbać o swój stan psychiczny, czyli powinna mieć komfort spokoju. Jeżeli zachodzą takie sytuacje, To są państwa, gdzie kobieta w ciąży nawet częściej przebywa na zwolnieniu lekarskim. Uważa się, że ciąża donoszona jest dobrodziejstwem, natomiast stres, praca ciężka i porody przedwczesne są dla społeczeństwa w przyszłości większym obciążeniem finansowym niż to kilkutygodniowe czy kilkumiesięczne zwolnienie.